Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Słuchajcie, weźmiemy sobie płotkę i będziemy podróżować w kierunku punktu synchronizacyjnego, ponieważ zależałoby mi na tym, aby w tym odcinku zająć się jeszcze klasztorem. A trzeba się opactwem, jak tam jest napisane, ale dobrze wiedzieć, o co chodzi. Dlatego jedźmy. Chyba tutaj nie ma co czekać, ponieważ mamy zadanie poboczne. Ja ten odcinek już pierwsze 5 minut nagrałem wcześniej, ale okazało się po prostu, że w związku z aktualizacją systemową nie spojrzałem, okazało się, że nie było w ogóle dźwięku gry słyszalnego. Więc początek nagram od początku dla was. I po tej aktywności, którą tutaj będziemy mieć do zaoferowania, będzie już dla mnie sama nowość, czyli coś, czego jeszcze nie widziałem.
Sounds coming from that old church.
Tak, to jest cały, cały kościół, jasne. I jest wejście, ale nie tędy. Jezus, teraz głośniej jesteście.
Is someone there?
Aha, teraz cicho.
Scraps and rags left for the rats.
No i pusto. A to przy okazji jest grzybek, więc go sobie zjemy.
Thor lends me strength.
I siadamy na tronie chociaż. A to coś jest? Bo nie spojrzałem nawet. Czytaj. Dobra, siadamy.
Hard as stone, and the stench is ripe.
You! How dare you? Crolan's throne belongs only to the one true king of Briars.
This throne of muck and manure? I suppose that makes you the Lord of Shitsby.
How dare you insult the brave and valorous soldiers of...
Of Shitsby, yes. I know your type.
Insolent ferret! Kill this usurper!
Dobra, dobra, wy mnie, a ja was. Słuchajcie, no z tego przyjemności mi się będziecie, nie ma opcji.
Defiles this sacred throne and goes
Dobra, jeszcze raz. I kolejny. Chociaż zauważcie, jaka jest różnica w sile Eivora i przeciwników tutaj umieszczonych na poziomie 190.
Don't let this one escape! No one defiles it!
No to po prostu jest przepaść.
Thrall of an absent king. Pitiful.
To można powiedzieć sobie wprost, że tutaj no Eivor przychodzi jak do siebie i robi co chce. Ale to i tak jest za mało na niektórych przeciwników, jakby... Znaczy taki pierwszy lepszy przykład właśnie nasza ulubiona córa Legiona. Słuchajcie, mamy umiejętności, mamy awans. I ja chcę sobie zastosować tutaj trochę tą drogę Drogę wilka. Chociaż nie, resetujemy to. To sobie wykupimy później. A tu zainwestujemy wszystko w truciznę, w odporność, trafienia w głowę oraz silny atak. My sobie to wykupimy, a później pójdziemy z powrotem tutaj i będziemy wszystko ładnie zdobywać. Także Eivor, wspinaj się. Nie przestawaj. Ja tego momentu już nie grałem, to jest już no, dla mnie też nowa zawartość. Tak samo jak dla was. I zobaczymy, co twórcy nam przygotowali dzisiaj w zanadrzu. Jeżeli chodzi o kontencik. Na pewno jest synchronizacja. W sensie na pewno świetny widok, w związku z czym jest mgła tak. Można trochę to kojarzyć z celem bagiennym, takim podmokłym lekko. Ale słuchajcie, no klimacik jest bardzo fajny tutaj. To trzeba twórcom oddać. I pytanie, skok wiary w którą stronę? W tą stronę. Teraz mam tutaj opactwo. W związku z czym ja ich bardzo chętnie odwiedzę i przygarnę sobie dla Eivora nowe bogactwo do rozbudowy naszej cudownej osady. Tymczasem bierzemy płotkę i czas najwyższy tutejszym mnichom złożyć zapowiedzianą wizytę w celu zarekwirowania nieprzydatnego im do niczego bogactwa, a przynajmniej jego nadmiaru.
Hey, what?
Go! Get the murdering dog!
Bo też tak nie zależy nam na tym, żeby ci mnisi padli z głodu, nie? Czy coś, ale jak to mówią, no trzeba się dzielić.
If they see me, this will get messy.
Tutaj nie ma co być chytrym, także Eivor. Mamy chłopaków. No, wtedy nie przeskoczyłem podczas wycia w róg. Ciekawie. Zejdź. Czy nasi w ogóle gdzieś są?
Strike with me!
Okej, to był bardzo fajny mini teleport. Musimy się w kierunku wody, mi się wydaje. To będzie miało jakiś głębszy sens. Teoretycznie.
Blindside the idiot!
Panowie, czemu się obijacie? Może trochę zbyt daleko wody właśnie jesteśmy, dlatego nie chcą przypłynąć nas, nie chcą wspomóc. Ale zaraz zmienią zdanie.
No kurczę, już dawno powinni być, szczerze mówiąc. To jeszcze stąd zadmiemy. Aha. Sami nasi. No panowie, wysiadajcie. No a my tymczasem... No to się rozejrzymy za pierwszymi. Ach, muszę jeszcze raz zacząć ten dług, żeby to w ogóle przeszli, czy muszę do łodzie podpłynąć? Są całkowicie pasywni. Chociaż tam coś się niby dzieje. I słuchajcie, taki drobny detal ode mnie jeszcze. Zdobyliśmy sobie tego kociaka. Ten kociak się pojawił w pewnym momencie podczas wykonywania wątku w Anglii Wschodniej. Po prostu jest po to, żeby oko cieszyć, innego sensu nie ma. Ale lepiej wiedzieć, że taki milusiński nam się trafił. Czy możemy już zrobić najazd? No w końcu. Już myślałem, że się nie doczekam tego najazdu.
Let's hit the bastards!
Tutaj Eivor już się wygrzebuje. I tak, jesteśmy tutaj. W sumie to możemy te naszyki pozamieniać. No żebyśmy sobie w odpowiedniej kolejności wszystko i żebyśmy tutaj niczego nie przeoczyli na pewno. O, dolecz się. Jest piesek, nie, tylko obiec nie ruszamy, nie ma opcji nawet. Bo jednak no, aż tacy źli mimo wszystko nie jesteśmy, ale też no nie jesteśmy mięscy, tak? To zdecydowanie. Więc gdzie macie te skarby? Tutaj macie skarby. Jest dużo pikinierów, łuczników. Co mnie trochę niepokoi. Ale myślę, że Eivor jednak da sobie radę. Niezależnie od okoliczności po prostu. Nie no, daje nawet fajnie radę. Tylko szkoda, że to fajnie to jest za mało na Celeriona. To o wiele za mało. Jeszcze mówiłem, będę chciałem pokonać, ale jeszcze to się sobie nagram poza odcinkami. Będę oczywiście komentować moją walkę z nią. I gdy polegnie po prostu jest to odpowiednio pokazane w elemencie dołączonym do końca kolejnego odcinka, gdzie też by mi się udała po prostu.
Ale to jeszcze jest mocno wstępnie. Myślę, że będziemy mieć tyle podejść na tą cudę podczas nagrania, ile będzie trzeba. Liczę, że to będzie już właściwie bardzo niewiele. To jest skrzynka pomniejsza. A nie, ej, bo nie do końca chodziło. Bardziej o to. Mam tutaj strzały, w końcu, przydadzą się. O, na przykład niedźwiedziu tych strzał, no trochę, trochę poszło. Więc znajdźka jest tutaj. Oj, to jest już skarb.
Give me a hand!
Otóż to, że ktoś nam pomoże. Jest jakiś ochotnik, bądź ochotniczka. Tylko zbieramy sobie to bogactwo. I pewnie 20 surowca, jak wszędzie i zresztą jak zawsze. Ale słuchajcie, no mieć 20 i nie wiem, czy to jest już łącznie 40, tak, różnica. Czy jest może przejście? Jest tędy przejście. Tak, 20 surowca. Czyli nic nowego. Wiem dobrze, że jest, tak? A teraz tutaj musimy sprawdzić. No, dobra, kuferek. I to będą jeszcze dwa skarby i jeden pomniejszy. Tutaj na szczęście to idzie bardzo łatwo i przyjemnie. Po prostu tak, tutaj nie ma nawet z kim za bardzo walczyć, ponieważ Eivor jest no, odpowiednio, że tak powiem, dopieszczony. Naprawdę, on nie ma mieć tutaj z kim problemu.
Give me a hand with this.
Po prostu Eivor jest poza zasięgiem wszystkich przeciwników. Ale też tutaj będzie udała kwestia z mini-bossami i bossami. To już może być zupełnie inna rozmowa. O kurczę, zdążył przerwać. No. Nie zdążę go uleczyć po prostu. Czy wychodzi to, że jednak Eivor sobie, no, radzi fajnie, ale podczas plądrowania lepiej się będzie jest pusto wokół. Mam taką drobną nauczkę, ale to jest pierwszy raz od dawien dawna, kiedy polegliśmy w walce z takim, no właśnie,
Monastery, bound to be rich pickings.
mini-bossem, takim przeciwnikiem. Nie wiem, czy to będzie w ogóle pierwszy raz, kiedy nas taki przeciwnik jak on porobił po prostu. Mam na myśli już każdego kusznika, Yeomana, innego pikiniera.
Czy takie coś się wcześniej wydarzyło? Nie jestem pewien, nie pamiętam. Ale nawet jeżeli to zawsze musiał być ten pierwszy raz, prędzej czy później, także tym razem zemsta będzie nasza. Po prostu już miałem dać mu leczenie i dokonam błędnej oceny. Myślę, że jeszcze mamy chwilkę, no okazało się, że niestety, ale nie mamy. Zrobimy to sobie raz jeszcze.
Make them bleed and take their whore!
I tym razem będę chciał to zrobić po prostu w sposób, no, właściwszy, tak?
Snap your spine. Hey, fellas!
No spokojnie, tylko po skrzyneczkę, tylko po skrzyneczkę. Ta jest nasza. Teraz tam był skarb. O, tutaj mamy towarzystwo w dużej ilości. No, ale Eivor jest już twardy. Także da sobie z nim radę. Może trochę się będzie musiał namachać, żeby to się faktycznie udało. Tak, toporkami. Wepnij. No proszę, jest coraz zidentyfikowany. No to fajnie, mamy towarzystwo podczas najazdu. I w sumie wykorzystajmy naszą przewagę liczebną. Niech nam nasi w całym świecie pomogą.
In step with me!
Daj mi tą nóżkę. Słuchajcie, no raz kiedyś mamy przewagę nad Zelotą. To nam się często nie zdarza. A to jeszcze zmienimy sobie na szybkości łuk. Ten powinniśmy mieć. Znaczy jest bardzo rzadka przewaga po naszej stronie.
Fight smart. Use your glimmer.
Po prostu no kurczę, korzystajmy z tego. No to dajmy lepiej stópkę jeszcze. Wow! Dobrze, to jest zaskakujące.
Keep your guard up.
I strzał już nie mamy niestety, chyba że gdzieś znajdziemy kołczan. Ale z tym może być bardzo różnie. Dobra, uniki. Czegoś mi pomoże?
Go on! Who will catch Odin's eye?
Prosiłbym. No, daj mi spokój.
Wyskakuj, Eivor. Kurczę. Jest to nie są przeciwnikiem nigdy. Ale jest w naszym zasięgu oczywiście. To chcę go stąd wyciągnąć, żeby móc podnieść tą towarzyszkę. Żeby nas pomogła bardziej. Eivor, złaź!
Stick with target practice. Almost there.
Tak gdyby udało się ich więcej znaleźć, byłoby jeszcze łatwiej. No jeszcze podnoszę i już, wstawaj. Przydasz mi się. Jeszcze włóczniami rzuca. A no się nie wiem czemu, tak za bardzo się nie kwapią, żeby mu wyrządzić ziazie.
Keep watch on my back!
Nie no, Oskar jest dość silny. Tutaj Eivor sobie się w to siano władował. Nie wiem, może lubi. Eivor, wyłaź! O Boże, czasami tego już sił nie mam. Tutaj ktoś leży pokonany jeszcze z naszej strony.
Thanks.
Pociąg poprzez walkę z Osgarem będzie łatwiej i... Teraz tak, nasz łuk nowy, spartański, czy mamy nowe strzały, czy dalej bez? Dalej bez jesteśmy. Naprawdę nie wiem, czemu oni tego uciekają, zamiast z nim po prostu zacząć walkę toczyć. No chodź tutaj, cwaniaku. Masz taka pecha Osgarze, że mam wsparcie. A tego łatwo ci ze mną po prostu nie pójdzie. A mnie ta zmiana się naprawdę podoba. Skupiamy go na sobie. Wow! A ty skąd to przylazłaś?
Trollhunt's mare!
Bomba dymna. No cóż, skuteczne. Tylko że trochę niedostępne.
What's my lead?
A teraz? Ja mówię, jeżeli mamy taką możliwość, żeby mieć wsparcie, ja z tego bardzo chętnie skorzystam. Zresztą widzicie, no... Łatwo z talentami nie jest, tak?
On my mark!
A smutną wytrzymałość powinniśmy zbić. Albo i nie.
Eivor, złaź stąd.
I feel a bullseye coming on!
Gdzie to są jakieś strzały? Chyba bardzo chętnie zgarnął.
Won't take long.
Tylko właśnie problem jest taki, że ich tu za bardzo nie ma, więc został tylko jeden łuk do wykorzystania.
Watch for the cap!
To jest łuk Petry. Niestety, a może i stety. Teraz to go zabolało. Na całe szczęście. Oddał stópkę. I jeszcze musimy mu drugą stópkę ukrzywdzić. O, to się jak musiało skończyć. Także dzięki za przybycie, załatwienie mi roboty. Przyjacielu. Teraz cię dobijmy. I co mi powiesz?
Offa betrayed us all, Indira. Now we crawl about for the scraps. Whatever crumbs you leave behind after your raids.
You wish you were a raider, a drengr.
Yes.
Farewell, Sword Cloven.
Także strata mniej. I wracajmy do meritum, czyli do walki o bogactwa. Teraz są jakieś wskazówki nowe. To słuchajcie, tutaj okazuje się, że te niektóre aktywności na mapce są kluczowe, żeby zlokalizować zelotów i członków zakonu. Także jeżeli w inny sposób nie będziemy w stanie tego zrobić, to będziemy musieli trochę się cofnąć i wykonać niektóre polecane aktywności przez grę. Aha, jest i nasz pogromca poprzedniej walki, ale tym razem nam niczego nie zrobi. Tym razem to my wygramy.
No shame in being patient.
Ulecz się, Eivor, na wszelki wypadek. No, ślicznie. Rewanż jest nasz, a wraz z nim jego życie. I tutaj mamy znajdźkę, to było na pewno w tym miejscu. No proszę bardzo, bogactwo. I to zostało jeszcze odrobinkę no, w tamtym kierunku.
Hey! Can't do this alone.
Na prosto.
Więc pasowałoby się po to wrócić. Znaczy, no nie będę chciał niepotrzebnie wracać. Będę liczył, że tym razem nie musimy wchodzić po opactwach i innych miejscach, żeby tu sobie wszystko móc wykonać w kwestii fabularnej. Tak jak to się wchodziło, kurczę. Tędy. Rzeczywiście też coś było. O, ta skrzyneczka właśnie była, idealnie. Otwórzmy sobie okienko do wyjścia. I to zostały nam właśnie te trzy skarby. Dwa bogactwa. Znaczy bardziej dwa skarby i jedno bogactwo. Tutaj mamy myśli tą małą skrzynkę. Po prostu. Eivor, wskakuj. I te strzały bierz, no chłopie. Skoro robisz się już dla mnie irytujący. Momentami. Tymczasem co tutaj jest? Jak to można wejść sensownie? Tymi drzwiami po prostu. Wywalmy je.
Give me a hand over here.
I to właśnie tutaj polegliśmy. Ale tym razem historia będzie wyglądała zgoła inaczej. Ponieważ sobie na to nie pozwolimy. Dobra, jest pusto. Ale najazd jeszcze się nie skończył. Tutaj też coś mamy do zgarnięcia.
I feel stronger already.
Otwieramy. Okej, tu jest jeszcze przestrzeń do walki. Ale póki nie musimy. Na tym się skupmy.
Hey, come here a moment.
I tam jeszcze to jedno bogactwo mamy w pobliżu, to sobie też zgarniemy. Proszę bardzo, na opactwo ukończone. Czyli najazd wykonany poprawnie został. Drzwi otworzone. I coś musi być tutaj jeszcze, w tym budynku dokładnie rzecz ujmując. Skrzyneczka. I zmiana łuku. Na choćby ten. Także też jeszcze mamy tutaj załatwione. Myślę, że wrócimy się tutaj na szybką podróż. I pójdziemy w kierunku pobliskiej tajemnicy. Chociaż no może być... Właściwie dobre pytanie, co tam może być. Myślę, że pójdziemy, zobaczymy. I w razie następnym sposobem zakończymy ten odcinek.
Chcemy coś szybkiego, to jak najbardziej się tymczasem Eivor no troszkę nie stosują się z moimi intencjami. No i trochę go to kosztowało. Zamiast skoku wiary oddał skok zwyczajny i no przyjemności z tego nie odczuł na pewno. Płotka. Zobaczymy jedną rzecz sobie na temat zakonu. Szczerbiec. Gdzie ty byłeś? Tu był Szczerbiec. Szczegóły. Plany sierpaka. Lida, Magister. Czy to będzie jeden z tych dwóch, mam wrażenie. Dobrze, tutaj kontynuujmy. Tutaj nie ma co czasu marnować. Znaczniki są w tym kierunku. Też przydałoby się tutaj coś do podleczenia Eivora. Może jakieś grzybki znajdziemy. To już coś z tego będziemy w stanie wykombinować. Grzybki, ewentualnie no jakieś jagody. Mniejsza o to na dobrą sprawę. Jest troszkę pod górkę musimy. I jesteśmy praktycznie. Najpierw opal. A tutaj co mamy? A tutaj mamy grzybka, słuchajcie. Co się sobie w odcinku kolejnym. Ja w tym wam bardzo dziękuję za uwagę. Dla was C. Trzymajcie się, pa pa.